Hejka, tu Karinka. Teraz tak, tutaj mam mój inkubator. Tutaj wyhodowałam sobie moje ostre papryczki. To jest taka mini szklarnia, żeby miały ciepło. Są takie trochę liche, no ale i tak, jak na takie domowe warunki, samowychowane. Jeszcze tutaj w takich warunkach, gdzie jest pełno ślimaków i e, komarów i wszystkiego. Ten rok, rok był okropny, bardzo mokro, więc i ślimaki, i właśnie komary. Nawet róże właśnie mi tak gniją, takie właśnie chodzi, pryskam, no ale i tak e, choroby je łapią, no bo za mokry rok mamy. E, teraz tak, zrobiliśmy raz ze Stefkiem e, challenge jedzenia ostrej papryki. Em, ze Stefkiem teraz już e, tyle nie nagrywam, ale e, ja sama dzisiaj właśnie spróbuję zjeść ostrą paprykę. No, znaczy się spróbuję, a raczej na pewno zjem, bo jak już ją rozgryzę, no to już nie ma odwrotu. <laughs> Jedynie co można wypluć. Ogólnie tak, no ja za ostrym tak mm, aż tak bardzo nie przepadam, ale daję radę. No i właśnie tak chcę sprawdzić, jak moja papryczka, jaka jest ostra. Mm. Były kupne papryczki, nie były takie ostre, więc zobaczymy, jak to właśnie z tą. Nie mam tutaj żadnego tam, żadnego ani mleka, ani, ani kefiru, ani nic takiego łagodzącego, więc co będzie, to będzie. Ale myślę, że nie będzie tak źle, no bo jakby nie było, to jest nawet zdrowe i ten, i to w sumie to nic nie robi, tylko jest nieprzyjemne. Są też te bardzo mocne papryki, że tam nawet zdrowotnie tam mogą coś zaszkodzić, ale takich to tutaj nie mamy. <laughs> Jakaś tam Carolina Viper czy coś takiego, to, to tego to akurat nie mam. A więc wezmę sobie tutaj jakąś taką malutka, ale zobaczymy. trzy, dwa, jeden.
A. A. A te są ostre. Kurczę. Masakra. Masakra. Ani chusteczki nie mam. Ale już przechodzi. To było, to jest ostre. No, to jest ostre. Tak ogólnie z ostrym nawet daję radę. Często lepsze robię ostre, ale to, to jest ostre. O, masakra. O. Więc tak, challenge zaliczona. Dosyć ostre mi te papryczki urosły. Mocniejsze niż te w sklepie. Tutaj mam jeszcze drugie, one były trochę później posiane. I te już tak nie chcą już tak dojrzewać, bo dosyć późno ja o nich zapomniałam. Dosyć późno je posiałam na wiosnę. Ale i tak urosły. Chociaż jedne.
O, masakra. Uff. Więc tak, znowu je przykrywam. A wy nie powtarzajcie takich różnych rzeczy. Nie radzę. Uff, masakra. Aczkolwiek, no, ponoć jest to zdrowe. Wypala od środka w ogóle. Na jelita niby dobrze robi, na żołądek w ogóle. Że słyszałam, że jest to zdrowe, ale nieprzyjemne bardzo. Więc trzymajcie się zdrowo. Ten i heart you all. Zapraszam do subskry- subskrypcji. Mniej komarów w całej Polsce. Mniej deszcza. <laughs> I tak. Uff. Narka.